Radosław, przede wszystkim wielkie gratulacje, bo w październiku stałeś się już prawowitym mężem jednej żony. Gratuluję. Mam nadzieję, że to taki piękny czas dla was. Ale zaczniemy od razu od mocnych pytań. Takie prosto na klatę. Myślę sobie, że chyba jedno z najtrudniejszych, bo to tak jakby zapytać, które dziecko się bardziej kocha, ale od razu pytamy. Azja czy Afryka?
No to faktycznie z grubej rury na początku. No trudne pytanie, bo gdzieś tam swoją cząstkę serca zostawiłem i w Afryce, i w Azji. I to muszę powiedzieć wprost. Pewnie decydują jakieś tam małe detale. Bardziej te bliższe relacje jednak mam z Mongolią i mówię o tym wprost, bo...
Czyli jednak kochasz bardziej jedno dziecko.
A dojdę do końca, bo jednak pracowałem z mniejszą grupą dzieciaków, nie? Tam byli chłopcy z domu ulicy, ich było mniej, więc te relacje z nimi można było w fajny sposób szybko wypracować i też w Mongolii byłem 2 razy. Natomiast jeśli chodzi o Afrykę, na pewno widziałem o wiele większą otwartość. To mogę powiedzieć wprost, że tych dzieci, pomimo tego, że było multum, ponad 300 dzieci, to oni jednak przychodzili grupami, chcieli grać, ciągnęli za rękę, żeby pójść coś razem zrobić. Także jest to bardzo trudne pytanie. Jeśli miałbym tak ostatecznie zadecydować, bo ktoś stoi nade mną i z przymusem, powiedziałbym jednak, że ta Mongolia, bo tak jak mówię.
Wygrał czas.
Wygrał czas, myślę. Zdecydowanie wygrał czas i ta możliwość powrotu do tej Mongolii, to, że byłem tam 2 razy, że pracowałem z tymi samymi dziećmi i one, jak się widzi, nawet w takim krótkim odstępie, jakim jest rok pomiędzy dwoma projektami misyjnymi, jak się widzi, jak ci chłopcy dorastają w ciągu roku, to też tak buduje, bo widzisz, że no przyjechałeś tam na początku, gdzieś tam cię nie znali, nie byli na ciebie otwarci, musiałeś sobie to wywalczyć, bo to też trzeba powiedzieć wprost, że Mongołowie są dość zamknięci. I pamiętam taka śmieszna sytuacja, oni tam grają w koszykówkę, ja w kosza zbyt dobry nie jestem. I żeby gdzieś tam zacząć z nimi rozmawiać, zacząć z nimi grać, ja musiałem wcześniej przyjść, bo wiedziałem, kiedy oni w tą koszykówkę grają, bo wcześniej jak ich prosiłem o to, mogę z wami grać, to nie byli chętni, ale jak była tylko jedna piłka i ja ją miałem, to oni musieli do mnie podejść i musieli ze mną pograć.
Sprytni, sprytni.
No ale rok później jak wróciłem, to już tego nie było. To już widać było to otwarcie, nawet jak byli nowi chłopcy tam w domu dla chłopców ulicy, to oni również już do mnie przychodzili, bo widzieli, że ci inni chłopcy mi ufają. No i to było super, to było takie niesamowite przeżycie.
To dlaczego w takim razie wracasz do Afryki?
Dlaczego wracam do Afryki? No ja tak naprawdę odpowiadając na wezwanie, no gdzie mnie posyłają, tam lecę, tak?
Czyli posłuszeństwo.
Gdzie posłuszeństwo, dokładnie. Gdzie ta pomoc jest ważna, tam chciałbym pomagać. Wierzę, że do Mongolii jeszcze wrócę, bo naprawdę kocham ten kraj, kocham tych ludzi. Natomiast jeśli potrzeba jest w Afryce, to ja jak najbardziej mówię, oto jestem, poślij mnie i do tej Afryki lecę. Też żeby to tak źle nie zabrzmiało, bo naprawdę pierwsza misja w Liberii, myślę, że ją też do końca życia będę pamiętał, bo to jednak pierwsza ta misja i tutaj też pierwsza miłość, tak, tego się nie zapomina.
A pierwsza miłość.
Właśnie to zobaczenie nowych osób, zobaczenie, jak oni działają, bo wcześniej gdzieś tam człowiek latał, ale bardziej powiedzmy na jakieś wycieczki, inne kraje, nie? Ale jednak jak mamy porównywać Europę z Afryką czy z Azją, no to jest bardzo trudne porównanie.
Mówiłeś o tym, że to jest pierwsza miłość. A mówiłeś o tym, że miłość w ogóle zmienia człowieka. Czy ta miłość, czy w Mongolii, czy w Liberii, ona zmieniła ciebie? Czy zmieniła jakoś spojrzenie, inne spojrzenie na świat? Czy ta miłość właśnie do tych krajów?
Myślę, że zdecydowanie zmieniła, przede wszystkim patrząc na tych ludzi, patrząc na to, jak ciężko oni mają pod kątem przede wszystkim dostępności do jedzenia, bo bardzo często trafiałem na ludzi, trafiałem na dzieci, które jadły jeden posiłek w ciągu całego dnia. To też dało mi taką możliwość spojrzenia na to, co ja mam, na tą wdzięczność, bo no ja jednak codziennie chodzę w innych ciuchach, mogę je sobie wyprać. Jakbym dzisiaj chciał pójść coś zjeść, to sobie to zjem. Jutro będę chciał gotować, to ugotuję, bo ta dostępność do sklepu, do jedzenia, do wszystkiego jest o wiele lepsza. Ale też przede wszystkim no dalej gdzieś tam narzekam, nie? Tego nie da się pozbyć tak od razu, natomiast zauważyłem sobie to, że tego narzekania jest mniej. Właśnie przez to, że zobaczyłem, że tam ludzie mają zupełnie inne problemy i potrzeby, takie bardzo proste, na które my tutaj byśmy pewnie nie zwrócili uwagi. To też dało mi do myślenia, że kurczę, ja jednak chyba mam dużo w życiu i dużo w domu, bo chociażby mam ciepłą wodę, a no tam w zimnej kąpanie się na początku nie było takie łatwe. Więc to są takie proste rzeczy dla nas, ale myślę, że dla nich trudne, a i tak gdzieś tam widzą w tym wartość, widzą w tym wdzięczność przede wszystkim, że to mają, no i jakoś starają się z tym żyć.
Czyli na misjach można poznać siebie.
Można. Myślę, że nie tyle na misjach, ale ogólnie jak jesteśmy postawieni w jakichś trudnych sytuacjach życiowych, to wtedy tak naprawdę poznajemy nie tylko siebie, ale też drugiego człowieka, przede wszystkim osobę, która jest nam bliska. Możemy zobaczyć, jak się wtedy razem zachowujemy, no i czy tak naprawdę w dobrą stronę razem idziemy.
Chciałbym, żebyś trochę odkrył teraz siebie.
Na tyle, na ile oczywiście możesz mówić. Co poznałeś w sobie na misjach, czego w sobie nie lubisz?
No właśnie, na pewno to narzekanie, o którym powiedziałem, bo ja jestem, tak się mówi, nie? Że my Polacy to tak narzekamy cały czas. Ja u siebie to widzę też, że wbrew temu, co mam, a naprawdę mam sporo, bo to też przed chwilą gdzieś tam wybrzmiało, mówiłem, z czego jestem dumny, z czego się cieszę, że to mam, nawet gdzieś tam nie tylko prywatnie, ale i zawodowo, gdzieś tam jakieś te sukcesy są, a patrząc na te osoby, do których trafiałem, no powiem wprost, to jest brutalne, no ale oni nie będą mieli takich możliwości, jakie ja mam, nie będą w stanie osiągnąć takich rzeczy, jakie ja mam, też przez wzgląd na to, skąd oni pochodzą i tych możliwości tam jest o wiele mniej. Więc przede wszystkim to narzekanie, z którym dalej walczę, bo pomimo tego, że na misji byłem 3 razy, do końca jeszcze tego z siebie nie wyplewiłem, w jakimś stopniu na pewno. I z tego jestem dumny, z tego jestem szczęśliwy, natomiast dalej gdzieś tam muszę to kontynuować, żeby pozbyć się tego w takim stopniu, w jakim to będzie możliwe oczywiście.
Czyli uczysz się wdzięczności.
Zdecydowanie, zdecydowanie wdzięczności.
A czy jest coś, czego się jeszcze pozytywnego nauczyłeś, albo coś pozytywnego w sobie odkryłeś?
Myślę, że ta otwartość do drugiego człowieka. Powiem szczerze, nie aż tak bardzo, natomiast nie miałem takiej dużej styczności z osobami z zagranicy.
Byłeś zamknięty wcześniej?
Raczej gdzieś tam, no jednak żyję w Polsce, wśród Polaków bardziej się obracałem, więc pomimo tego, że język angielski znam, to jak się leci do innego kraju, zwłaszcza na innym kontynencie, to tak trochę lecimy w nieznane. I tutaj też nie wiadomo, może być taki szok, który doznajemy, jak przylecimy tam i to jest taki moment, że pomimo tego, że dopiero jesteśmy na tej misji, to już chcemy wracać, bo kurczę, inni ludzie, nie ma żadnej osoby, która ma ten sam kolor skóry co ja, więc no będzie mi tu ciężko. A ja tam zobaczyłem, że pomimo tego, że wydaje mi się, że jestem otwarty, to w porównaniu do nich nie jestem, bo tam jak oni widzieli, przede wszystkim w Afryce, że stoję sam, od razu ktoś do mnie podbiega. Czy to zagadać, czy to poprosić właśnie, żeby w coś pograć. Dla mnie niesamowite było to, że jak stałem sam na przerwie, to dzieci próbowałem je też łapać, żebym ich dalej uczył informatyki, bo w Liberii akurat razem z Kubą, z którym polecieliśmy razem, uczyliśmy informatyki, remontowaliśmy salę informatyczną i przeprowadziliśmy obóz wakacyjny dla 300 dzieci, więc jak była ta przerwa, to albo z dziećmi się bawiliśmy, albo ci, którzy chcieli, to uczyłem ich jeszcze tej informatyki. To było naprawdę niesamowite dla mnie, że oni nie chcą, żebym sam stał przez chwilę.
Komunikowałeś się z nimi po angielsku. Czy Mongołowie znają angielski?
No tutaj
Próbuję sobie to tak trochę wyobrazić, że nie wiem, wchodzisz do jurty i nagle zaczynasz do nich mówić po angielsku. To tak jakbyś, nie wiem, do nas wszedł do jakiegoś prostego, zwyczajnego domu i zaczął do nich mówić po chińsku.
bardzo dobre porównanie, zdecydowanie tak. No to był właśnie jeden z największych problemów w Mongolii. O ile w Liberii język angielski bez problemu, co prawda mają taki swój, powiedzmy, dialekt i przez to niektórych rzeczy nie byłem w stanie na początku zrozumieć, dopiero jak się osłuchałem po jakimś tam czasie, 3-4 dni. Tak, Mongolia i angielski no, nie idą ze sobą w parze i to trzeba powiedzieć wprost, tylko te osoby lepiej wykształcone ten angielski znają, pomimo tego, że on jest w szkołach, to jednak ta edukacja języka angielskiego jest na bardzo słabym poziomie.
Czyli to ty musiałeś uczyć się mongolskiego.
Podstawowych słówek tak naprawdę, takich, które
Czyli proszę, dziękuję, przepraszam.
mniej więcej, ale
I jestem głodny, jestem głodny. To jest bardzo ważne.
najważniejsze było dosa, czyli stop. Bo jak się pracowało z chłopcami i przestawali słuchać, no to trzeba było powiedzieć jakieś dosa czy rzeczy tego typu, takie proste.
Czyli to było takie stopy wychowawcze.
Tak, to jest takie stop wychowawcze, powiedzmy, to jest też takie pytanie, czy już skończyliście? Wszystko jest ok? A oni mówią dosa qui, to znaczy, że nie, jeszcze nie, jeszcze nie. No to okej, no to róbcie coś dalej. Ale też udało mi się nauczyć, nie wiem, czy teraz powiem, czy nie, ale połówki Zdrowaś Mario. Oczywiście
No to no próbuj, próbuj. Jesteśmy na żywo na antenie, więc możesz próbować.
pewnie gdzieś tam się pomylę i na pewno nie wymawiam tego tak jak oni, przez te ich takie trochę charczenie, ale to brzmi mniej więcej Amara Mahra Maria Mineta Chlikwiry Biszchombire i Cententna Haben Tanik Imszlichudin Dundas Atsasanbire Tani Chywli Dych Ur Jezusich Bas Atsasanbire.
No słuchaj, no brawo, naprawdę, jesteś naprawdę dobrym mężem. <laughs> Jeśli się tak modlicie w rodzinie po mongolsku, to jakby gratuluję. No, tam było słychać, nie? Taki specyficzny tam ten język podchodził pod podniebienie.
Tak, oni mają właśnie taki specyficzny. Dokładnie tak. Ale to też mnie urzekło u nich, bo oni mają taki też śpiew gardłowy. Tego niestety nie dam rady na antenie zrobić, ale tak, to jest niesamowite dla mnie.
No to jest dobre, prawda, ten słynny śpiew gardłowy mongolski, no to jest poruszające wręcz. Mówimy o poruszeniu. Czy jest coś takiego szczególnego, co cię tak bardzo poruszyło, tak nawet po męsku wzruszyło?
Na pewno dwie rzeczy przytoczę. Jedna w Liberii, a druga w Mongolii. Zaczynając od Mongolii, to bardzo lubię podawać ten przykład, ale to jest chyba moje, no nie powinno się faworyzować dzieci, ale ulubione dziecko, a więc Hansur. Hansur ma w tym roku 12 lat i on ma FAS. FAS, czyli taka choroba, jak mama pije podczas ciąży. Hansur urodził się jako wcześniak, mama zmarła przy porodzie i tato go zostawił, ponieważ znalazł sobie tam inną kobietę, a wiadomo, Tam istnieje takie bardzo słabe przekonanie, że raczej ślubów nie bierzemy, żyjemy sobie na tą kocią łapę i łatwiej nam jest bez dziecka. Więc dlatego wiele dzieci trafia do sierocińców, do domów dziecka, są też domy dla dzieci ulicy. No i Hansur był jednym z takich dzieci. On trafił jako małe dziecko do takiego domu i później, gdy ojciec znalazł nową kobietę, to na chwilę go przygarnął. To trwało, nie wiem, 8-9 miesięcy i potem ojciec zmarł. No a ponieważ dla tej kobiety Hansur był obcy, to oddała go. I tak od najmłodszych lat tak naprawdę on sobie działa, on sobie żyje w tym domu dla chłopców ulicy, u Salezjanów, co trzeba gdzieś tam powiedzieć. No i problem z nim jest taki, że właśnie przez fason jest mniejszy, ma problemy z koncentracją, ale wydaje mi się, że gdzieś tam patrząc na moje misje, to nigdy nie widziałem szczęśliwszego dziecka. Naprawdę, Hansur to była pierwsza osoba, kiedy jakiś nowy chłopiec trafił do domu dla chłopców ulicy, która podchodziła, wyciągała rękę i chciała się z tym chłopcem bawić. I to jest taki, kurczę, prosty gest, nie? Że no podał rękę, wziął go, ale jednak to są dzieci, które mają bardzo trudne historie, bo większość z nich jest niepełnosprawna, czy to intelektualnie, czy gdzieś tam fizycznie, a jednak wspierają siebie jak bracia i dla mnie to było piękne. Takie proste gesty, które starsi chłopcy względem młodszych wykonywali, że na przykład pada deszcz, a on podejdzie do niego, zapnie mu kurtkę, założy kaptur. Przecież to jest takie proste, takie głupie, nie? Ale jednak jakie ważne, jakie potrzebne. Więc myślę, że to jest Mongolia. W Liberii taka też bardzo trudna rzecz, która mocno mnie przytłoczyła i gdzieś tam zostawiła no, we mnie coś takiego w głowie, przez co no, mocno mnie uderzyła, to był widok takiej walki o jedzenie. Jednego dnia drużyna, którą prowadzą Salezjanie, awansowała do trzeciej ligi liberyjskiej. No i dzięki temu był taki, powiedzmy, mecz piłkarski z zaprzyjaźnioną drużyną. To było w Tapicie, w takiej wiosce w Liberii i tam najpierw była msza święta, po mszy świętej był ten mecz, no a po meczu były rozdawane jedzenie. To jedzenie to był ryż z jakimiś przyprawami, oni lubią jeść na ostro, więc to były ostre przyprawy i do tego malutkie kawałeczki kurczaka. No i najpierw dostali piłkarze, bo oni najważniejsi, bo to był ich mecz, po nich starszyzna i dzieci, natomiast tych osób przyszło aż tyle, że tego jedzenia zaczęło brakować. Więc to, co zrobili Salezjanie, wzięli takie bardzo malutkie woreczki, w nich były powiedzmy lody z wody i mleka w proszku, no i zaczęli je rozdawać. Natomiast ludziom to się nie podobało. Była odłożona jedna miska samego ryżu z tymi przyprawami dla animatorów, którzy pomagali. No i gdzieś tam jak już się ściemniło bardzo mocno, ci animatorzy poszli z nami na ganek, żeby no, ten ryż zjeść po tak naprawdę bardzo dobrze wykonanej robocie.
I podjechało dwóch chłopaków na motorze, którzy zaczęli im tę miskę wyrywać. I ostatecznie no, ci chłopcy nie dostali tej miski i powiedzieli do Fadera Edwina, do takiego księdza, który tam był, takie słowa, które mnie uderzyły, że dla nich to jest hańba, że on woli wesprzeć nas białych, mnie i Kubę, niż ich lokalsów. I bardzo mocno mnie to uderzyło, bo to nie było jedzenie dla nas. My mieliśmy swoje jedzenie, czekało na nas tak naprawdę w naszym domu, tego w ogóle nie ruszaliśmy, ono było dla animatorów i to było taki bardzo trudny moment, który no ja pierwszy raz w życiu widziałem walkę o jedzenie, nie o takie proste jedzenie, bo to też nie są jakieś, nie wiem, wykwintne dania, to jest sam ryż z przyprawami, ale oni i tak muszą o to gdzieś tam walczyć i rywalizować, więc to gdzieś tam było takie, no takie zdarzenie, które mocno mnie uderzyło, które gdzieś tam, po którym musiałem odpocząć aż.
Nie wiem, czy mogę postawić znak równości między Mongolia a rozbite rodziny. Tak wywnioskowałem trochę, że jest jakiś taki klimat, który tam panuje. Natomiast zastanawiam się też, jak wygląda sytuacja rodzin w Liberii.
Ja bym tego tak nie zastawiał, bo jeśli chodzi o Mongolię jeszcze, bo to prawda, oni tam nie biorą aż tak dużo ślubów, są związki bardziej partnerskie, często te dzieci oddaje się do ośrodków, natomiast jest też dużo rodzin, które naprawdę fajnie i normalnie funkcjonują. Zwłaszcza mowa tutaj o tych rodzinach, które żyją w jurtach i które prowadzą koczowniczy tryb życia.
A jaka jest różnica między rodzinami z jurty a z miasta?
W Ulan Bator, czyli w stolicy, w mieście, żyje prawie połowa populacji Mongolii, czyli ponad milion osób, gdzie Mongolia liczy 3 miliony.
Czyli w zasadzie Mongolia to Ulan Bator.
Mongolia to Ulan Bator. Dla mnie to też było niesamowite, bo wydawało mi się, że wyjeżdżam z Ulan Bator, przejeżdżam przez jakieś wioski, wracam do jakiegoś małego miasteczka, pytam, gdzie my jesteśmy? Ulan Bator. Ja mówię, jak to jest możliwe? Przecież to jest takie duże, no ale tak to wygląda. W większości jest to Ulan Bator, natomiast gdzieś tam szacuje się, że 30% osób dalej prowadzi koczowniczy tryb życia. Czyli mają tę jurtę, rozkładają ją, często mają bydło, no i to bydło to jest ich tak naprawdę utrzymanie, ich zarobek albo po prostu jedzenie.
Czyli w zasadzie jurta utrzymuje dom w jedności.
Tak, jurta jest domem tak naprawdę. I to tym takim powiedzmy no, fizycznym, ale też bardziej takim domem no na zasadzie, że no my faktycznie tworzymy rodzinę, my tworzymy taką jurtę, więc no zdecydowanie tak.
Trochę zmienię temat zupełnie, bo kiedyś gdzieś na jakichś rolkach na Instagramie czy na Facebooku pokazało mi się takie bardzo radosne ceremonie pogrzebowe w Afryce.
Czy miałeś doświadczenie, bo mówiąc o rodzinach, przypomniało mi się o tym pewnie, jak to wygląda też z ludźmi starszymi, jak się i Mongolia, i Afryka zajmuje ludźmi starszymi, a potem może jak wygląda rzeczywiście prawdziwy pogrzeb w Liberii.
To może zacznę od pogrzebu. Nie miałem możliwości, natomiast chwilę po moim powrocie zmarła jedna dziewczyna, która była taką jakby sekretarką tam w szkole, chociaż no to jest, myślę, słowo nad wyraz. My odwiedziliśmy ją w szpitalu, już wtedy gorzej się czuła, natomiast uderzyło mnie to, jak później to wszystko wygląda. Ciało trafia do rodziców i do rodziny na 3 dni, więc możemy się domyśleć, tam jest gorąco, jaki zapach czuć tego ciała.
No to jeszcze do niedawna w Polsce też tak trochę było na wsiach, nie? To też jest ciekawe.
Tak, tak. Później takie ciało idzie gdzieś tam całą, nazwijmy to, wioską i jest uroczysty pogrzeb.
Czyli nie ma tańca z trumną,
Ja tego tańca nie widziałem. Widziałem, że dużo osób chodzi i śpiewa. To jest prawda. Natomiast tak jak gdzieś tam w tych memach widzimy, że idą osoby gdzieś tam w garniturach i tańczą, to pewnie inna część Afryki bardziej.
czyli pogrzeb tak w klimacie radosnym, czyli w klimacie zmartwychwstania.
W klimacie radosnym. Tak, w klimacie zmartwychwstania, natomiast to taki może off-top, byłem na takiej grupie animatorów z Liberii i tam wrzucili na przykład sekcję zwłok jednej osoby, bo to też jest takie trochę inne myślenie. Dla nas to jest takie, no ja bym nie wrzucił na przykład, jakby, nie wiem, ktoś ode mnie z rodziny umarł i jest sekcja zwłok zrobiona tego zdjęcia, a oni po prostu wrzucają ciało bez bebechów w środku i dla nich to jest normalne i dzielą się tym na grupie. Więc <laughs> to jest zupełnie trochę inne myślenie. Natomiast wracając do osób starszych. To jest fajne, że i w Liberii, i w Mongolii możemy zauważyć to, że jest oddawany szacunek tym osobom. Że jest też ten patriarchat, czyli no, ojciec, głowa rodziny. W Mongolii trochę, to znaczy w Mongolii też, natomiast tam więcej mężczyzn ma problemów z alkoholem. Natomiast też osoby starsze, do nich się podchodzi z takim bardzo dużym szacunkiem. Też często rodziny mieszkają ileś pokoleń w jednym domu i w jednym, i w drugim miejscu, i w Liberii, i w Mongolii. W Mongolii też jest fajne to, że jak przyjeżdża do nas osoba starsza albo osoba gdzieś tam, nazwijmy to wyższa rangą, to dziecko staje z taką chustą, albo z samą chustą, albo na niej kładzie się taką malutką miseczkę z ich herbatą, bądź samym mlekiem. Mleko jest z konia, a jak herbata, to właśnie z tym mlekiem i z solą. A im więcej soli, tym podobno lepsze. No moim zdaniem nie, <laughs> ale tak, ale to zależy, każdy gdzieś tam inaczej na te rzeczy patrzy.
Moim zdaniem na pewno nie.
Oni są przyzwyczajeni do tego. Myślę, że jakby spróbowali jakieś nasze rzeczy, to też by się złapali za głowę.
Czyli schabowego, na pewno by się złapali za głowę.
Nie, schabowego na pewno by zjedli, to jestem przekonany, ale zup prawie w ogóle nie jedzą, chociaż o jedzeniu jeszcze więcej mogę powiedzieć później, jeśli takie pytanie będzie.
Tak.
No i wracając do tych starszych osób, to jest takie naprawdę bardzo fajne. Ten szacunek, to, że to jest naprawdę osoba starsza, ktoś z rodziny starszy, nie tylko z nazwy, ale też to pokazują. I to naprawdę, tego myślę, że musimy też się uczyć tutaj, bo nie zawsze gdzieś tam my mamy ten szacunek do osób starszych. Tak mi się przynajmniej wydaje, patrząc na to doświadczenie z Liberii, z Mongolii, ale też z Polski.
Była Liberia, była Mongolia. Co teraz?
No teraz mogę zdradzić, myślę już, że Zambia.
Zambia.
Zambia. Będziemy...
Czego ci życzyć?
Czego mi życzyć? Myślę, że nie tylko mi, ale też i Marysi, bo powiedzmy, że to jest nasz taki miesiąc miodowy na misji.
Jedziesz z żoną na misję.
Tak, drugi raz. Pierwszy raz polecieliśmy razem do Mongolii właśnie, więc to jeszcze przed narzeczeństwem.
Jako narzeczeństwo?
To był taki, myślę, czas, po którym właśnie powstało to narzeczeństwo i po którym
Czyli to takie, można powiedzieć, że jesteście misyjnym związkiem?
mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że spełniamy się jako misjonarze. No nie słyszałem, żeby ludzie narzekali, więc może można tak powiedzieć. Powiem tak. Jeśli jakakolwiek tutaj można zrobić taką przerwę na reklamę, jeśli jakakolwiek para zastanawiała się, czy jesteście razem i czy to ma sens, zapraszam do nas do wolontariatu, żebyście polecieli razem na misję, bo to jest niesamowity sprawdzian. Sprawdzian tego, jak sobie poradzicie w trudnych warunkach, ale też jak będziecie się wspierać.
Taki szybki kurs przedmałżeński.
Taki szybki kurs przedmałżeński, dokładnie. Czasem dość brutalny, ale jednak fajny, fajny kurs i powiem szczerze, że my ten egzamin zdaliśmy w Mongolii i dzięki temu no, teraz możemy rozmawiać, ja mogę rozmawiać z księdzem jako mąż, jako szczęśliwy mąż, bo to też trzeba dodać, kochający, z żoną i kotem. No i właśnie tym naszym kolejnym miejscem, w którym chcemy pomóc, jest Zambia. Tam jest ksiądz Jacek Garus. Do niego będziemy chcieli lecieć na wakacje, żeby pomóc przy organizacji obozu wakacyjnego, a więc coś, co jako animatorzy gdzieś tam bardzo dobrze znamy i potrafimy robić.
Jednym słowem tylko. Wybierz spośród miliona słów. Jedno słowo tylko, które określi to, co trzeba mieć, żeby być dobrym misjonarzem.
Wow. Jedno słowo.
Damy czas na zastanowienie. Masz 5 sekund.
Myślę, że otwartość.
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 Bardzo ci dziękuję za rozmowę. Wszystkiego dobrego. Życzymy ci naprawdę owocnego czasu w Zambii. Niech Pan Bóg cię błogosławi. Wszystkiego dobrego. Dzięki, Radzie.
Również bardzo dziękuję.